Cześć, z tej strony Kador, to jest kolejny gameplay z gry Farming Simulator 15. W dzisiejszym odcinku czeka mnie praca w lesie. Pierwszy raz w serii pierwszej przy użyciu maszyn marki Ponsse, m.in. kombajnu zrębowego Scorpion King oraz forwardera o nazwie Buffalo. Kupiłem je w poprzednim odcinku, udało mi się na nie zarobić dzięki sprzedaży kiszonki w biogazowni. No i nareszcie mnie stać na te bardzo fajne maszyny, najlepsze maszyny do lasu, jakie można tutaj w ogóle kupić, zyskać i w ogóle używać. Bez jakiegoś może bardzo długiego wstępu jedźmy po prostu do lasu. Tutaj są rosnące drzewa, które zasadziłem jakiś czas. Jak widzicie, wciąż mi nie urosły, bo rosną dość wolno. Ich na pewno nie będę ścinać, bo są za małe. Może jednak wjedźmy w głąb lasu i coś tam postaramy się ściąć. Długość cięcia ustawimy sobie na, no niech będzie 5 metrów. Albo może na 6. No jaką by sobie tutaj długość ustawić? 5 albo 6. Na 6, albo dobra, na 5 ustawimy. Też się zastanawiam długo. Okej, tu gdzieś zrobimy sobie taką kubkę. Na się stosy tutaj będę ścinał tych drzew. O, niech tutaj, tylko żeby się nie staczały. Jak wszystkie będą leżeć w jednym miejscu, to będzie mi wtedy naprawdę o wiele wygodniej i lepiej, i w ogóle szybciej mi się będzie ładować później te kłody. Zetnijmy może jeszcze te drzewko. Rzadko operuję, rzadko grałem, znaczy mało grałem Ponsse Scorpion King z kamerą wewnątrz pojazdu, więc może mi to sprawiać problemy, dlatego sobie może przełączymy też troszeczkę na kamerę zewnętrzną. Nie wiem, troszeczkę tych drzew, może ze 3 drzewa zetnę, może 4 się zobaczy.
No to w międzyczasie, co będę ścinał, to może troszeczkę powiem, co nowego w świecie Farming Simulator. Otóż może jak część z was zauważyła, a część z was mogła nie zauważyć, to pojawił się na moim kanale filmik, w którym pokazałem wszystkie maszyny, które znajdą się w dodatku Gold do Farming Simulatora 15. Jeżeli ktoś jeszcze tego filmiku nie widział, to macie do niego link w opisie do filmiku, jak również macie link do tego dodatku na stronie Farming Simulator, gdzie są pokazane wszystkie maszyny, które się właśnie w tym dodatku znajdą. Łącznie będzie tych maszyn 20, jak sobie policzyłem, razem z headerami oczywiście, no bo headery się muszą liczyć, wiadomo. No i wychodzi 20 maszyn. Czy któraś mnie zaskoczyła? Maszyna? W sumie nie wiedziałem, czy będzie właśnie w tym dodatku jakaś sieczkarnia nowa. Znaczy były takie pogłoski, ale słyszałem, że to będzie jakaś... O, zaraz się przewrócę. Źle chwyciłem to drzewo. O, teraz jest dobrze. Ja to wcześniej słyszałem pogłoski, że to będzie jakaś stara sieczkarnia, a tam jest sieczkarnia Rostselmash, ale to jest taka, no, nowoczesna sieczkarnia, ona na starą nie wygląda. Więc to mnie troszeczkę zaskoczyło, myślałem, że będzie stara. Też myślałem, że będzie FarmTech rozrzutnik do obornika, ale jest przyczepa. No i zaskoczyło mnie, że jako bonus dodają poradnik tworzenia modów dla początkujących. Jak kupicie DLC, to właśnie dostaniecie w formie cyfrowej taki poradnik. To jest oczywiście fajne, bo jak ktoś nie umie robić modów, to będzie miał dobrą okazję, żeby się tego nauczyć od samych twórców Farming Simulatora. A jeżeli ktoś robi mody, to może z tego poradnika się troszeczkę dokształcić, żeby te mody robić jeszcze lepiej. No, żeby mi to na kabinę nie spadło, te drewno, no trochę spadło. Zróbmy coś takiego. Cofniemy się. No i coś mi nie idzie operowanie tego drzewa. No już ładną kupeczkę tutaj mamy. Możliwe, że nawet się to wszystko nie zmieści na tego mojego forwardera. No, niby DLC Gold swoją drogą w końcu właśnie została ujawniona jego zawartość. Znaczy, oczywiście do tego wszystkiego dostajemy jeszcze mapkę w klimatach Europy Wschodniej.
O mapie, o nazwie Sosnowka. No i właśnie DLC Gold swoją drogą, ale nie zapomnijmy o jednej, a właściwie o dwóch rzeczach. Kiedyś, dość dawno temu, a może nie tak dawno, już sam nie wiem, opowiadałem wam o tym, że są plotki o dwóch DLC. Znaczy o pierwszym to nawet nie były plotki, tylko były wręcz filmiki na jakichś tam targach obok stoiska firmy Holmer. Był filmik, jak ktoś sobie gra w Farming Simulatorze kombajnem do ziemniaków marki Holmer i to wtedy wszyscy mówią, o, to do gry trafi DLC Holmer. Tak myśleli, oficjalnej zapowiedzi oczywiście nie było, ale wszyscy właśnie w ten sposób myśleli, że będzie DLC Holmer. I to było przynajmniej pół roku temu, mi się wydaje. To było już ponad pół roku temu. Właśnie ten filmik z tych targów, co ktoś grał właśnie kombajnem zbożowym, nie zbożowym, przepraszam, tylko ziemniaczanym marki Holmer. No ale nadal żadnego słuchu o DLC Holmer. Bo no się wszyscy sugerowali, że to będzie DLC, no bo cóż by to innego miało być. Tylko stworzyliby po to maszynę, żeby ją, bo ich firma Holmer o to poprosiła i żeby można było nią pograć na targach. No nie no, to słaby biznes, to już lepiej by im było wydać DLC, chociażby na tym zarobili dodatkowo. Więc wszyscy sugerowali, że to będzie DLC, no ale teraz już ostatecznie nie wiadomo, co z tym będzie, bo nie ma o tym żadnego słuchu. Inną sprawą jest też DLC Forsyth, które podobno miało być, były jakieś tam plotki od samego Giant Software, czy... Nie pamiętam w sumie nawet skąd ja się o tym DLC Forsyth dowiedziałem, ale o tym wam mówiłem, że taki DLC jest planowane, bo gdzieś tam przeczytałem w internecie. I co? O DLC Forsyth nie ma ani widu, ani słychu. Może miał być Forsyth początkowo jako jedna z marek. No kurde, nie mogę tutaj złapać tego drewna. Może miał być początkowo jako jedna marek właśnie w tym dodatku Gold, no ale dali Zetory i może z Forsytha zrezygnowali. Kto wie, kto wie. Tak więc o tych dwóch sprawach jak DLC Forsyth albo DLC Holmer nie ma póki co żadnych wiadomości. A informacje o tych właśnie Holmerach i Forsythach się pojawiła już, no, też myślę, że ponad pół roku temu łącznie. Kurde, nie idzie mi dzisiaj ładowanie tego drewna. Tak to jest, raz ładujesz, skupić się musisz, ładnie ci to się wszystko ułoży, a raz, kurde, jakoś tak nie idzie. O, dobra, jednak się naprawiło. Troszeczkę za gęsto tutaj narzuciłem, w ogóle brzydko narzucałem tutaj tego drewna tym kombajnem zrębowym, Ponsse Scorpion King. Przez to mam problemy, żeby w ogóle chwytać to tym moim chwytakiem.
Staram się czasami łapać po dwie, no bo po jednej to mi to zejdzie, uhuhu. Dość długo to ładowanie. Mam 80 tysięcy euro, podejrzewam, że za te kłody dostanę, no może ze 100 tysięcy będzie. Ale po ostatnich patchach drewno staniało troszeczkę. I teraz już nie idzie z niego aż tak super zarobić, jak to było w okolicach premiery. No ale wciąż jest dość dobrze. Jest dość opłacalne to leśnictwo. Więc myślę, że ze 100 tysięcy dostanę. I zastanawiam się, na co ja te 100 tysięcy przeznaczę. Tak, mam w planach przeznaczenie go na to, żeby móc w końcu zająć się uprawą ziemniaków, bo nie mam nic do ziemniaków, mam tylko do buraków osprzęt, ale do ziemniaków nie mam nic, więc być może się kupi, ale nie ten duży kombajn, tylko ten kombajn i ta maszyna do usuwania łęcin doczepiana do ciągnika, bo na ten kombajn to ja szybko nie zarobię, jak on ponad 400 tysięcy kosztuje. To tak szybko to na niego na pewno nie zarobię. Musiałbym chyba znowu zrobić kiszonkę w biogazowni, ale mi się nie chce, bo przed chwilą co była. Trzeba teraz dać troszeczkę odpocząć dla biogazowni, żeby nie było jakoś nużąco, że ja cały czas robię te same czynności. W sumie dawno ja w lesie nie byłem. Jak już mowa o powtarzaniu czynności, to za lasem się mogliście stęsknić, bo dawno w lesie nie byłem. Miałem inne czynności, inne prace polowe do roboty i też cały czas czekałem, aż w końcu uzbieram na te maszyny marki Ponsse. Na moim kanale mogliście je widzieć tylko i wyłącznie w poradniku takim małym do lasu, który ukazał się tuż po premierze Farminga 15. Tam pokazywałem, jak to całe leśnictwo wygląda i tylko tam mogliście zobaczyć u mnie na kanale te maszyny marki Ponsse, bo w serii pierwszej dopiero teraz mi się udało na nie zarobić. Wcześniej używałem tamtej przyczepy czerwonej Stepakran i ciąłem wszystko ręcznie. No ale te czasy się już skończyły. Teraz nareszcie mam te maszyny marki Ponsse. W sumie jestem ciekawy, czy w Farmingu 17 powróci leśnictwo. No mi się wydaje, że chyba jednak tak, bo za dużo oni włożyli chyba pracy w to, żeby w ogóle zrobić ten cały mechanizm związany z tym leśnictwem. Za dużo tutaj się napracowali przy tych maszynach marki Ponsse, z tą fizyką drewna, w ogóle z tym wszystkim, żeby teraz całkowicie na przykład porzucać tą aktywność właśnie związaną z produkcją drewna. Więc mi się jednak wydaje, takie moje podejrzenia są, że w 17 leśnictwo powróci, ale ciekawi mnie, czy oni to w ogóle jakoś zmienią, jakoś usprawnią, czy doczekamy się nowych maszyn do lasu, czy znowu nam wrzucą te marki Ponsse i powiedzą, no macie maszyny, no to co jeszcze chcecie? A ja bym na przykład chciał, żeby jakieś były chociaż te dwa kombajny zrębowe i dwa forwardery do wyboru, bo tutaj mamy tylko po jednym forwarderze, po jednym kombajnie, a przydałyby się jeszcze jakieś inne, może innych marek do wyboru, żeby były. Więc podejrzewam, że leśnictwo się w Farmingu 17 pojawi, aczkolwiek nie jestem pewien, czy oni to w ogóle w jakiś sposób zmienią, ulepszą, rozbudują, czy w ogóle będzie to leśnictwo bardziej rozbudowane, inaczej będzie wyglądać, czy coś w tym stylu. Znaczy no poprawione, żeby to wszystko było, bo ja wciąż uważam, że ta fizyka drewna pozostawia wiele do życzenia. Ważne jest też to, że zobaczcie, jak wyglądają kłody. A tutaj to się kręci, dobra, to zobaczcie tutaj. Wiadomo chyba, jak wygląda w prawdziwym życiu kłoda drewna. No jest okrągła. No, nie idealnie okrągła, ale wiadomo, obły kształt. A tutaj to jest <laughs> troszeczkę kwadratowe są te kłody. Mamy tutaj sześcian, więc one zamiast być okrągłe to są jakieś kwadratowe, więc no niech mi oni nie mówią, że tego ich silnika na nic więcej nie stać. Że aż taki słaby silnik mają, że nie umieją zrobić okrągłych kłód drewna, no bez przesady już. Więc to już by była rewolucja, żeby w 17 drzewa były okrągłe, bo tutaj są jakieś kanciaste, normalnie jak w Minecrafcie. Postaram się załadować te grubsze kłody, bo za nie się dostaje o wiele więcej pieniędzy. Oczywiście jak mi się kurde uda. Straciłem może troszeczkę wprawę w tych maszynach Ponsse, bo dawno nimi, no dość dawno nimi nie grałem. Więcej grałem w nich, grałem nimi w okolicach premiery tej gry. Wtedy mnie tak się strasznie chciało jeździć do lasu, jako iż to była całkowicie nowa aktywność. Ostatnimi czasy już troszeczkę mniej, jak sobie grałem sam, to jeździłem do lasu.
Wiadomo, wszystko się może kiedyś znudzić. No, już mamy chyba w pełni naładowany. Ja tu już za dużo nie upchnę. Tylko żeby mi to nie pospadało. Szkoda, że tutaj nie da się jakichś pasów założyć czy coś, żeby te drewno przytrzymać, bo jeszcze mi tu kurde pospada. I tyle mojej pracy pójdzie na marne. Nie, nie. Nie spadnij, nie spadnij, dobrze. No i jeszcze może tą tutaj ostatnią się załaduje. I to będzie chyba tyle. O, ta zaraz mi spadnie. O kurde. Dobra, to musimy to wziąć tak, żeby tamtej nie ruszyć. No. No niby tu jeszcze jedna wejdzie. Dobra, to może zaryzykuję i załaduję tamtą, co leży tam. Już niech będzie ta przyczepa załadowana, ale tak cacy. Dostanę na pewno więcej pieniędzy. O, ostatnie. No, leży. I teraz zrobię tak, jak zwykle robię, czyli położę ten chwytak tutaj. Troszeczkę docisnę, żeby mi te kłody przytrzymał, żeby mi one nie zleciały czy coś. Dobra, teraz przekręcimy siedzisko.
No i jedziemy do skupu drewna. Tutaj troszeczkę są jakieś nierówności, żeby mi to nie pospadało. To też nie jest zbyt szybki pojazd. Jedzie maksymalnie 22, no te 21 km na godzinę. Znaczy się, ogólnie ja podejrzewam, że ten pojazd, jak i tamten pojazd marki, znaczy tamten kombajn zrębowy Scorpion King, chyba w prawdziwym życiu by nie zostały dopuszczone w ogóle do ruchu drogowego. No już ja nie mówię jakiś tam, że jeżdżą sobie po jakichś drogach leśnych, no bo tam by pewnie mogło, ale po jakimś asfalcie do ruchu drogowego podejrzewam, że one nie zostałyby dopuszczone, zwłaszcza z uwagi na te tutaj metalowe gąsienice zakładane na opony w celu oczywiście lepszej przyczepności i podejrzewam, że z nimi by nie mogły one jeździć po ulicy, no bo przecież zwykłe czołgi też po ulicy jeździć nie mogą z metalowymi gąsienicami, no bo wiadomo, nawierzchnię by poniszczyły, jak coś to są transportowane na lawetach. Jedynie co jeździ zwykle, a wy myślicie, że to jest czołg, to to jest tak naprawdę bojowy wóz piechoty, czyli taki, no bojowy wóz piechoty, taki pancerny transporter i on ma wtedy koła. A jak ma koła, to wiadomo, że to nie jest czołg i on może jeździć po ulicy, a takie czołgi mają metalowe jak gąsienice, to nie mogą jeździć po drogach, bo by je zniszczyły. No chyba że mają takie jakieś specjalne gumowe, też widziałem z takimi gumowymi zakończeniami czy coś tam. Tak więc to z tymi metalowymi prawdopodobnie by do ruchu dopuszczone nie zostało. O ile w ogóle by nawet i bez tego zostało dopuszczone, bo jednak to jest dość dziwna maszyna. Dobra. To oczywiście sprzedam to w moim ulubionym miejscu do sprzedaży, czyli tutaj. Ja zawsze podjeżdżam od tej strony, bo tutaj jest taki zjazd do tej wody i to jest mój najlepszy trik na sprzedawanie kłód. Po prostu wjeżdżam, tak bym musiał każdą kłodę z osobna wrzucać do tego stawu, a ja mam taki swój trik. Wjeżdżam i one same się sprzedają. Tutaj ta kłoda, co tutaj pływa, jej się nie da ruszyć, to zapobiega, żebym nie wjechał głębiej. Ale coś te kłody nie chcą się sprzedawać. Te u dołu się sprzedały, ale te tutaj nie chcą. Spróbujemy je jakoś zepchnąć czy coś. O, dobrze, dobrze.
No, czyli zarobiłem jednak ponad 100 tysięcy. Ponad 150 nawet. No, to oczywiście bardzo dobrze. Dzięki temu będzie mnie chyba już stać na te maszyny do ziemniaków. No bo najprawdopodobniej tym się teraz zajmiemy. Kupię sobie ten tutaj urządzenie do usuwania łodyg i ten tutaj kombajn. No ale też będę musiał kupić sobie sadzarkę, bo nie posiadam jeszcze żadnej. No to może kupmy sobie teraz. Kombajn też. W przyszłości się ten kupi, ale to naprawdę w przyszłości. No i jeszcze sadzarkę, którą by tutaj kupić? Ta jest 57 tysięcy. Dobra, już kupię tą lepszą, będzie na przyszłość. No, czyli cel na odcinek wykonany. Udało mi się ściąć 4 drzewa, załadować i sprzedać. Dzięki czemu troszeczkę zarobiłem, kupiłem sobie maszyny do ziemniaków. Więc już chyba się domyślacie, co będzie nas czekać co będzie was czekać w następnym odcinku, czyli coś związanego z ziemniakami. Albo będę siać ziemniaki, albo, znaczy siać, przepraszam, sadzić ziemniaki, albo już je zbierać, się zobaczy. Ok, tak więc w tym odcinku to już wszystko. Jeżeli się podobało, to oczywiście łapka w górę. Widzimy się w następnej gameplayach gry Farming Simulator 15. Cześć!